Jesteśmy w Krakowie, w Krakowskim Parku Technologicznym, jako jednej z sześciu lokalizacji w Europie, w której symultanicznie dzieje się ten hackathon.
Tylko w takiej właśnie konwencji, gdzie jesteśmy w stanie wspólnie spędzić trochę czasu, porozmawiać, wymienić się pomysłami, może być właśnie tym czasem, który finalnie doprowadzi do tego, że powstaną ciekawe koncepcje, ciekawe pomysły.
Digital in Defence to są technologie, cyfrowa obronność. Jesteśmy obecnie w, w takim czasie, że działania wojenne przenoszą się też do sfery wirtualnej. Cyberbezpieczeństwo. Mamy przedstawicieli tutaj z, z wojsk cybernetycznych, którzy nam pomagają zidentyfikować właśnie zagrożenia cybernetyczne. Wojsko to nie tylko czołgi, wojsko to też ochrona przed zagrożeniami hybrydowymi. Całe spektrum jest tutaj tematów poruszanych, które są ważne dla naszej obronności.
Dużo cennych uwag. Przerażeni. Przerażeni.
Przez ostatnie trzy dni siedzieliśmy wszyscy tutaj fizycznie i w online. Była to bardzo ciężka praca. Mentorzy cały czas podchodzili do zespołów i mieszali im w głowach, miażdżyli ich pomysły, ale potem stwarzali coś nowego. Wszystkie zespoły są bardzo zmęczone, ale szczęśliwe i są dumni z tego, co udało im się osiągnąć.
Jednym właśnie z zadań nas jako mentorów było takie y, pokierowanie zespołem, żeby te projekty mogły być y, komercjalizowane i tak naprawdę y, powstawały z tego firmy, które będą mogły sprzedać swoje rozwiązania. Co najmniej w kilku rozwiązaniach finałowych widzimy taki potencjał.
Hackathon się przydaje. Ja, ja jestem pierwszy raz mentorem i okazuje się, że tutaj jest bardzo wiele fajnych zespołów, młodych zespołów, młodych ludzi, którzy mają fajne pomysły. E, tutaj się zderzają e, pomysły e, innowatorów z tym, z oczekiwaniami wojska, tak? Z oczekiwaniami e, sił zbrojnych.
Zaczynamy przełamywać naszym zdaniem pierwszą najważniejszą barierę, jaka jest w tej branży, czyli dostęp do wiedzy, informacji, ekspertów, którzy potrafią powiedzieć, jakie są prawdziwe, codzienne wyzwania w obronności.
Żeby w ciągu czterdziestu ośmiu godzin spotkać tylu e, ekspertów, mentorów z wielu różnych dyscyplin. I to jest unikatowa szansa na rozmowę z tymi ludźmi, poznanie realnych problemów do rozwiązania i skorzystania z ich doświadczenia, jak te problemy rozwiązywać. Myślę, że lepszej szansy nie ma.
Tak, o godzinie dwudziestej drugiej wczoraj, jakby się nas pani spytała, czy mamy szansę na wygraną, prawdopodobnie byśmy <laughs> zaczęli lamentować i dywagować na to, czy, czy my w ogóle powinniśmy tutaj jeszcze być. Takie inicjatywy jak, jak hackathon, kiedy tu już przekraczamy jakby bramy samego obiektu, praktycznie jesteśmy już zmuszeni do dokończenia tego projektu. Wyciągamy z nas wszelkie siły, odkopujemy zdolności i możliwości do wykonania dalej pracy, researchu, byleby tylko doprowadzić projekt do końca.
Warto.